Opowiesz mi coś o sobie? To najczęściej zadawane pytanie na rozmowie kwalifikacyjnej. Powiem Ci dziś, jak najlepiej na nie odpowiedzieć. Jeśli kiedykolwiek czułeś się trochę zakłopotany tym pytaniem, prośbą, nie jesteś sam. Jest to jedno z pierwszych pytań, które pada na rozmowie kwalifikacyjnej i nadaje ono ton reszcie rozmowy. Ponadto jest to pytanie otwarte, więc może być trudno wiedzieć, od czego zacząć. W tym filmie podzielę się z Tobą moją pięcioetapową formułą odpowiedzi na to pytanie. Zawierając te pięć elementów, zrobisz świetne pierwsze wrażenie i sprawisz, że rozmowa potoczy się we właściwym kierunku. Na końcu pokażę Ci przykład takiej rozmowy, który możesz zmodyfikować dla siebie i wykorzystać w swojej następnej. Jeśli szukasz pracy, przejście do etapu rozmowy kwalifikacyjnej jest ogromnym wydarzeniem. Oznacza to, że ktoś był pod wrażeniem Twojej aplikacji na tyle, że chce Cię poznać osobiście, sprawdzić, jaką jesteś osobą. Rekruter już wie, że większość umiejętności technicznych wymaganych na stanowisku już masz, ale na pewno będzie dopytywał o dodatkowe szczegóły. Ty musisz wiedzieć, że na dziewięćdziesiąt procent masz już tę pracę. Wystarczy nie zepsuć rozmowy. Wiem, że łatwo się mówi, ale im mniej stresu, tym lepiej potoczy się rozmowa. Podczas gdy C V to ty na papierze, rozmowa kwalifikacyjna to ty w realnym życiu, w prawdziwych sytuacjach. Aby zmniejszyć poziom stresu przed i już podczas rozmowy, ważne jest wcześniejsze przygotowanie się do odpowiedzi na kluczowe pytania, które mogą zostać zadane. Przejdźmy teraz do pięciu etapów opowi- odpowiadania na to słynne pytanie. Pierwszym etapem odpowiedzi jest rozpoczęcie od tego, gdzie jesteś teraz. Osoba prowadząca, y, kwa-, rozmowę kwalifikacyjną chce wiedzieć, co robisz teraz zawodowo. Niektórzy eksperci od kariery mówią, aby zacząć od tego, jak dotarłeś do tego miejsca, w którym jesteś w swojej karierze. Ale jeśli naprawdę chcesz, y, przyciągnąć uwagę rozmówcy i zrobić dobre pierwsze wrażenie, zacznij swoją odpowiedź na to pytanie mówiąc, gdzie jesteś właśnie teraz. Przykładem może być opowiedzenie o swoim obecnym stanowisku lub ostatnich osiągnięciach. Jeśli jesteś studentem lub świeżo upieczonym absolwentem, zacznij od opowiedzenia więcej o swoich ostatnich projektach, które ukończyłeś w szkole. A teraz najważniejsze. Opowiadając o sobie podczas rozmowy kwalifikacyjnej, pamiętaj, aby to, co mówisz, było istotne z punktu widzenia pracy zawodowej i edukacji w zakresie związanym ze stanowiskiem. Skup się na historii kariery i osiągnięciach. Kolejną rzeczą, o której należy pamiętać, zanim przejdziemy do drugiego etapu odpowiedzi, jest to, że osoba prowadząca rozmowę zadaje Ci to pytanie, ponieważ chce lepiej zrozumieć Twoją osobowość i Twój charakter, aby sprawdzić, czy dobrze pasujesz na dane stanowisko i do ludzi w zespole, do którego szuka nowej osoby. Drugim etapem odpowiedzi jest wyjaśnienie, jak dotarłeś do miejsca, w którym się znajdujesz. W tym miejscu należy wspomnieć o tym, co doprowadziło Cię do miejsca, w którym jesteś teraz. Na przykład, jakie wcześniej zajmowałeś stanowiska, jak wygląda Twoja edukacja i szkolenie, czy miałeś mentora, który prowadził Cię w konkretnej dziedzinie.
Kluczem do dobrego wykonania tego etapu odpowiedzi jest użycie wciągającej historii. Kiedy opowiadasz rozmówcy o swojej historii zawodowej, nie chcesz po prostu wymieniać stanowisk, jakbyś czytał z C V. Twoja odpowiedź może wtedy trwać zbyt długo, a dodatkowo rekruter przecież już to wszystko wie. Musisz powiedzieć więcej niż wpisałeś w C V. Namaluj obraz swojej kariery i kroków, które podjąłeś na swojej dotychczasowej drodze. Dobrze jest pokazać, jak jakieś duże wydarzenia mogły odegrać rolę w Twojej karierze. Jeśli chodzi o ten etap opowieści, a właściwie we wszystkich, musisz zrozumieć, czego firma szuka w swoim idealnym kandydacie. Pomoże Ci to lepiej dostosować swoją odpowiedź, tak aby poruszyć ich bolączki, jednocześnie odpowiadając na pytanie z rozmowy kwalifikacyjnej. Warto dokładnie przyjrzeć się ogłoszeniu o pracę, stronie internetowej firmy i kontom w mediach społecznościowych, aby zidentyfikować często powtarzające się frazy lub słowa kluczowe. Udzielając odpowiedzi, pamiętaj, aby poruszyć kwestie umiejętności i kwalifikacji, które będą istotne na danym stanowisku. Pamiętaj, że opowiadanie historii to bardzo skuteczna strategia przekazywania informacji. Pomaga Ci wyróżnić, zaprezentować swoje umiejętności komunikacyjne. Strategia ta uchroni Cię również przed opowiadaniem nieistotnych rzeczy czy wymyślaniu na żywo, co chciałbyś powiedzieć. Zanim przejdziemy do trzeciego etapu, jeśli podoba Ci się ten filmik, kliknij kciuk w górę i zasubskrybuj kanał. Nawet jeśli nie jesteś teraz na, szuka- na etapie szukania pracy, będzie Ci go łatwiej znaleźć, gdy dostaniesz zaproszenie na rozmowę o pracę. W trzecim etapie chodzi o to, aby powiedzieć rekruterowi, dlaczego kochasz to, co robisz. Co czyni cię tak wyjątkowym spośród wszystkich innych kandydatów, których rozważają na to stanowisko i co wniesiesz do zespołu. Chodzi o to, że kiedy firma zatrudnia, szuka profesjonalisty, który może pomóc poradzić sobie i z ich największymi wyzwaniami. Niezależnie od tego, czy chodzi o znalezienie większej klient, liczby klientów, poprawę wyników recenzji firmy, tworzenie bardziej wydajnych procesów, czy nawet budowanie silniejszych zespołów. Musisz być w stanie wyartykułować im, co możesz wnieść do zespołu. Tak więc w tej części odpowiedzi musisz podkreślić części swojej, kar- części swojej kariery. Doświadczenie, które nie tylko pokazuje Twoje unikalne umiejętności, ale także pokazuje, w jaki sposób te umiejętności mogą pomóc w rozwiązaniu ich problemu. Możesz to zrobić, wymieniając niektóre z największych osiągnięć w swojej dotychczasowej karierze wraz z przykładami, które pokazują Twoje mocne strony. Czwarta część odpowiedzi na pytanie o siebie podczas rozmowy kwalifikacyjnej polega na wyjaśnieniu, w jaki sposób stanowisko, o które się ubiegasz, odnosi się do Twoich celów zawodowych i aspiracji. Pamiętaj, że firmy inwestują dużo czasu, pieniędzy i energii w zatrudnienie odpowiedniej osoby na odpowiednie stanowisko. Musisz więc pokazać osobie prowadzącej rozmowie, rozmowę, że dane stanowisko jest nie tylko ważne dla niej, ale też jest ważne dla Ciebie. A jeśli Cię zatrudnią, zostaniesz z nimi na dłużej. Pamiętaj, że rozmowa kwalifikacyjna to nie tylko powiedzenie chcę dla Ciebie pracować, więc proszę zatrudnij mnie. To raczej powiedzenie, że to są moje umiejętności, moja wizja i w ten sposób mogę pomóc Twojej firmie osiągnąć jej cele. Musisz więc wcześniej poćwiczyć i być przygotowanym.
Na koniec już ostatni, piąty element odpowiedzi. Podkreśl swoje pasje i hobby. Ważne jest, aby pokazać, że jesteś również osobą z pasjami poza pracą. Dzielenie się swoim hobby i zainteresowaniami może pomóc rekruterowi zrozumieć Cię jako osobę, a nie tylko jako kandydata do pracy. Twoje pasje mogą również rzucić światło na dodatkowe umiejętności i cechy charakteru, które mogą być cenne w miejscu pracy. Pamiętaj, aby krótko opowiedzieć o swoich pasjach, skupiając się na tym, jak wpływają one na Twoją osobowość, kompetencje i potencjalne dopasowanie do kultury firmy. To nie tylko pokazuje, że masz życie poza pracą, ale również dodaje głębi Twojemu profilowi jako kandydata. Moim zaleceniem jest zanotowanie od trzech do pięciu głównych punktów, które chcesz uwzględnić. Następnie przećwicz je wcześniej. Im częściej będziesz to robić, tym będziesz bardziej czuć się naturalnie i dzięki temu poczujesz się pewniej i bardziej lepiej przygotowany do rozmowy kwalifikacyjnej. Jeśli spodobał Ci się ten film, koniecznie kliknij przycisk z, z kciukiem w górę. Oto przykładowa odpowiedź, której udzieliłbym, gdyby ktoś zapytał mnie o siebie. W tym przykładzie zaczynam od tego, gdzie jestem teraz. Wspominam o tym, co doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem. Omawiam to, co kocham w pracy, którą wykonuję, co czyni mnie wyjątkowym i jak dana okazja odnosi się do moich celów i aspiracji zawodowych. Na koniec kilka słów o tym, co lubię najbardziej i jak to, co poza pracą, wpływa na moje działania w firmie. Obecnie pracuję jako dyrektor artystyczny w agencji kreatywnej, gdzie odpowiadam za projektowanie graficzne oraz nadzór nad projektami brandingowymi i kampaniami reklamowymi dla międzynarodowych klientów. Jestem również team liderem i zarządzam zespołem grafików i motion designerów. Dodatkowo zajmuję się rekrutacją osób do różnych działów firmy. Moja droga zawodowa zaczęła się od studiów z grafiki komputerowej, po których pracowałem w różnych agencjach i firmach. Zawsze fascynowała mnie możliwość przekazywania idei i emocji poprzez środki wizualne. Pasjonuje mnie tworzenie spójnych wizualnych narracji, które przekazują kluczowe wartości marki i angażują odbiorców. Moje zainteresowania psychologią koloru i typografią znacząco wpływają na moje podejście do programu, do projektowania. Aplikuję na stanowisko dyrektora artystycznego w Państwa firmie, ponieważ podziwiam Wasze innowacyjne podejście do projektowania i chciałbym przyczynić się do dalszego rozwoju Waszej marki. Moje doświadczenie w zarządzaniu projektami, umiejętnościami kreowania silnych wizualnych konceptów oraz pasji do sztuki i designu moim zdaniem idealnie wpisują się w potrzeby i wartości Waszej firmy. Poza pracą najbardziej lubię żeglarstwo. Nie tylko dostarcza mi ono relaksu i odskoczni od codziennej pracy, ale także inspiruje mnie do myślenia kreatywnego i strategicznego. Zarządzanie załogą na jachcie nauczyło mnie cennych umiejętności zarządzania zespołem. W żeglarstwie, podobnie jak w projektowaniu, kluczowe jest umiejętne łączenie różnych talentów i umiejętności, aby osiągnąć wspólne cele. Wymaga to komunikacji, koordynacji i czasami szybkiego podejmowania decyzji w dynamicznie zmieniających się warunkach. Te doświadczenia pomogły mi rozwinąć silne zdolności przywódcze i umiejętności budowania efektywnego zespołu, gdzie zarządzanie projektami ludźmi jest równie ważne co kreatywność. I to już wszystko w tym odcinku. Poklikaj proszę linki w opisie, na pewno znajdziesz coś ciekawego dla siebie. Do zobaczenia, cześć.